Cześć, cześć, tak na szybko, zupełnie roboczo. Chciałem Ci przedstawić taką <clears throat> analizę, którą robiłem właśnie z czatem GPT na temat ogólnodostępnych pakietów medycznych, tak? W Polsce z głównych firm. Bo czasami mamy takie przeświadczenie, tak? Ja w pewnym momencie też tak miałem, jak zaczynałem, pamiętam, biznes sieciowy, biznes MLM, program partnerski, tak, wielopoziomowy, jakkolwiek zwał jak zwał, tak? Wiemy, o co chodzi, że produkty czy usługi po prostu muszą być przewartościowane, muszą być znacznie droższe niż te ceny rynkowe, czyli na przykład no, porównanie, nie? Płyn do mycia naczyń z jakiejś firmy, tak, marketingu sieciowego musi 3 razy droższy być. Trzeba oczywiście jakąś tam filozofię na ten temat dorobić i tak dalej, niż ten zwykły taki płyn, powiedzmy, nie będę tutaj nazw wymieniał, no ale powiedzmy w takich dyskontach, tak? Po to, żeby wypłacić pieniądze całej sieci sprzedaży, strukturze i tak dalej, nie? Czyli jakby idea była taka, że pomijamy pośredników, tak? No bo jaka jest idea marketingu sieciowego? No taka, że kupujemy bezpośrednio u producenta, pomijamy pośredników, tam detalistów i tak dalej i ma wyjść po prostu taniej, nie? No w większości przypadków wychodzi drożej, nie? No i czasami tutaj też, tak, w tych usługach, które mamy, czy w ogóle firmy, które się usługami zajmują, no to czasami tak można po prostu pomyśleć. No i teraz przejdę tutaj do mojego ekranu, tak, żeby Ci po prostu pokazać, jak to wygląda na rynku dzisiaj, nie? I sobie zobaczysz, bo już abstrahuję od zarabiania, od tego wszystkiego, chociaż też Ci pokażę, bo przeanalizowałem tutaj z czatem ofertę, jaką my dajemy naszym partnerom, tak? Czyli co oprócz pakietu dostają, kiedy wejdą z nami do współpracy. No ale powiedzmy sam najpierw pakiet, nie samą usługę, żebyśmy zobaczyli, na czym to polega i jak to wygląda. Także zapraszam. I teraz zobacz, przeanalizowałem, tak, tutaj mamy główne firmy, powiedzmy, dałem mu zakres, tak, jaki my mamy pakietu <laughs> i mówię, porównaj mi z innymi po prostu na rynku, nie? I tu mamy 7Play Gold Concierge, mamy Medicover, Comfort łamany na VIP, tak, no bo Comfort Plus VIP, LuxMed, NLMed i PZU Zdrowie, nie? I teraz zobacz. Tak, mamy tak, cena u nas jest 399 zł na miesiąc, tutaj mamy od 369, tutaj mamy 399, tu mamy od 319, tutaj mamy od 249. No jakbyśmy mieli patrzeć na same ceny, no to mamy porównywalne, tak? Nie mamy najtaniej, ale no No ale porównywalnie, tak? No ale zobaczmy na zakresy, nie? Konsultacje specjalistyczne mamy 30 konsultacji różnych specjalizacji, ale bez limitu, nie? Tutaj mamy 40 konsultacji, ale tu już z limitami, później trzeba płacić, dopłacać. Tutaj tak samo i tak dalej, nie? Diagnostyka obrazowa, no mamy gdzieś tam porównywalną. Mamy rehabilitacja do 20 zabiegów na rok, tutaj zwykle 10, tu 6, 12, tu opcjonalnie, tu do 12. Opcjonalnie w sensie takim, że no, trzeba wyższą cenę zapłacić, tak? Mamy tutaj osoby u nas, które z nami współpracują i mówią jasno, tak, że na przykład dla pakietu rodzinnego płaciły po 900 zł na miesiąc, tak? Żeby mieć no, full opcję, można powiedzieć, nie? No to tak to wygląda. Tutaj mamy tak. Chirurgia jednego dnia, u nas 40 ponad procedur. Nie ma, nie ma, nie ma, nie? Wizyta domowa tutaj na zlecenie, tylko w dużych miastach, tylko prestiż, tutaj jest, tutaj częściowo, nie? Konsjerż medyczny u nas jest, nie ma, nie ma, VIP wersja tylko nie ma, nie? No i ostatnia, program partnerski, słuchajcie, zarabianie do 45 prowizji z 6 poziomów, tak? No u nas jest tylko, <laughs> nigdzie indziej nie ma. Nie? I tutaj, jeśli chodzi o sam pakiet, zobaczcie, no to jest tak zwany no-brainer, można powiedzieć, tak? <laughs> Czyli nie ma w ogóle o czym rozmawiać. Oczywiście, jeśli nie bierzesz pod uwagę żadnej opcji zarabiania, żadnej opcji polecania, bo za chwilę tutaj sobie powiemy, że masz 4 osoby polecone na pakiet Gold Concierge i masz swój pakiet za darmo, czyli jakby nie ma porównania, bo u nas masz za darmo, a tutaj nie masz takiej możliwości, żeby mieć za darmo, nie? <laughs> No ale to powiedzmy bierzemy tylko i wyłącznie ofertę, nie? No to sprawdź i myślę, że jakbyś nawet nie wiedział, że to jest coś z biznesu sieciowego, to wybrałbyś tą ofertę lub ewentualnie jakbyś nie musiał dopłacać nic, no to którą jeszcze? No chyba nie ma tutaj, tak? No dobra, no i teraz to jest oferta, jeśli chodzi o usługę. Czyli powiedzmy, nie chcesz z nami w ogóle zarabiać i tak dalej, ale wiesz o tym, że no za chwilę nie ma opcji dostania się do lekarza bez kolejek, bez skierowań i tak dalej, no to wiesz o tym, że musisz to posiadać, nie? Ale teraz zobacz, ja mu daję, idźmy dalej, nie? I to jest na razie, mówię, wersja taka robocza, <laughs> zanim nagram profesjonalnie, tak, wideo i tak dalej. Teraz zobacz. Ja piszę do niego, nie? I teraz zobacz, ja każdemu naszemu partnerowi, który wchodzi do biznesu, czytaj, kupuje pakiet Gold, daję jeszcze moją Akademię Proste, ale Niełatwe, o której pisałem już wielokrotnie, z Tobą. On ma dzisiaj taką funkcję ChatGPT pamięci, gdzie on już wie, co tam jest w tej akademii i tak dalej. No, generalnie jest zarabianie, zaraz sobie poczytamy, bo on nam tutaj powie, nie?
Sprzedaję ją na tej stronie w cenie regularnej 3997 zł, nie? I tutaj pokazuję mu stronę. Wciel się proszę w marketera online, napisz proszę ofertę tego biznesu w stylu AIDA dla osób, które chcą zacząć zarabiać online w prestiżowej branży medycznej. I teraz zobacz. Jasne, poniżej masz ofertę napisaną w stylu AIDA, skierowaną do osób, które chcą wejść w zarabianie online, ale chcą to robić z klasą, sensem i realną wartością. Oferta łączy pakiet Gold, system 7Play, bonusową Akademię Proste Niełatwe wartą 3997 zł. Gotowa do użycia w mailingu, na stronie lądowania lub po drobnych przeróbkach, nawet jako posponsorowane. I teraz zobacz. Zarabiaj online w prestiżowej branży medycznej i zgarnij w bonusie Akademię wartą 3997 zł, nie? Teraz zwróć uwagę, attention po angielsku, tak wyobraź sobie, że zarabiasz online w modelu subskrypcyjnym. No właśnie wyobraź sobie, mój drogi słuchaczu. W jednej z najbardziej stabilnych, prestiżowych branż świata, medycynie prywatnej. Bez konieczności tworzenia produktów, bez kombinowania, za to z gotowym systemem, który nie tylko Ci płaci, ale jeszcze chroni Twoje zdrowie i Twoich bliskich. Interes, wzbudź zainteresowanie, bo ja tutaj tylko powiedziałem o pakiecie Gold, nie? Ale my jeszcze mamy pakiet rodzinny, nie? No ale to też dostajesz tą akademię w tym. Dołączając do programu partnerskiego 7Play otrzymujesz pakiet Gold, kompleksową opiekę medyczną. No tutaj otrzymujesz akurat, no chodzi o to, że wykupujesz sobie pakiet Gold, nie? 30 plus specjalistów, rezonanse, chirurgia jednego dnia, wizyty domowe i tak dalej. Możliwość zarabiania do 45% prowizji w sześciopoziomowym programie partnerskim. System poleceń, dzięki któremu jeśli zaprosisz 4 osoby, Twój pakiet jest za darmo. Ale to nie wszystko. Jako mój partner biznesowy otrzymasz dostęp do Akademii Proste, Niełatwe. Kompletnego programu uczącego, jak budować markę osobistą, jak zarabiać na produktach, usługach, subskrypcji, afiliacji MLM, jak stworzyć stabilny, skalowalny dochód online. Wartość 3997 zł, dla Ciebie zero w pakiecie. Tak, i teraz zbuduj pragnienie. To coś więcej niż zwykły abonament medyczny. To biznes, który sam się spłaca, daje Ci dostęp do wiedzy, społeczności, narzędzi, które pomogą Ci wejść do świata marketingu online bez ryzyka, budować dochód pasywny w oparciu o realną wartość, połączyć dbanie o zdrowie z zarabianiem pieniędzy, a wszystko w oparciu o sprawdzony system, aplikację mobilną i Twoje osobiste wsparcie krok po kroku. Tak? A tutaj akurat aplikacji mobilnej nie mamy w tej opcji, mamy aplikację mobilną do umawiania spotkań lekarskich, nie? Czyli wizyt lekarskich. Wezwij do działania. Jeśli czujesz, że to dla Ciebie, nie zwlekaj. Ten model biznesowy możesz odpalić nawet w 48 godzin, nawet szybciej, nie? Wejdź tutaj sobie na ofertę, zarejestruj się, wykup pakiet Gold lub, tutaj akurat mu nie mówiłem o rodzinnym, nie? Akademia o wartości 3997 dostaniesz ode mnie w gratisie. To pierwszy biznes medyczny online, który jest prosty w wejściu, prestiżowy z natury, oparty o realną wartość i który może Cię nauczyć zarabiać więcej niż etat. Zacznij mądrze, zarabiaj z głową, zadbaj o zdrowie i przychody jednocześnie. No i on tu mi mówi, że może stworzyć dla mnie jeszcze inne tutaj materiały. I teraz zobacz, tak zupełnie realnie, nie? Bez jakiegoś tam prania głowy, jak to mówią, nawet w dobrym proszku, to sam ten produkt, tu jest akurat usługa, tak, się po prostu broni rynkowo.
No a dodając do tego całą otoczkę tego wszystkiego, czyli można powiedzieć szkołę marketingu online i to, że możesz po prostu z tego żyć docelowo, no to jest niewyobrażalna sprawa, nie? Wcześniej na niektórych tutaj stronach, jak pisałem z czatem, to on po prostu był w ciężkim szoku, nie? No bo to jest taka prawda, tylko teraz na różnych konsultacjach każdego dnia z wami rozmawiam, każdego dnia, tak? I dzisiaj też miałem taką ciekawą rozmowę z jedną panią i na wszystkie jej problemy dzisiaj, na wszystkie jej wyzwania, akurat tu chodziło o akademię, akademia ma rozwiązanie. I z jakiegoś powodu tej pani to się nie łączy. <laughs> Nie łączy się, tak. Będę nagrywał jakiś tam inny materiał na ten temat, że tu chodzi tylko i wyłącznie o to, nie? Że czy twoje pragnienie tego, co chcesz zrobić w życiu, czyli jakie cele masz zrealizować, kim się stać, jak ma wyglądać twój dzień i tak dalej, i tak dalej, czy to jest ważniejsze, czy to jest bardziej gorące takie pragnienie i nie wyobrażasz sobie bez tego funkcjonowania, czy na przykład te tam, nie wiem już dokładnie, 300 zł chyba, tak? Czy 300 zł za samą akademię, którą musiałbyś zapłacić, w zależności jak ta waga jest poukładana, tak? Tak? Po prostu. Jeśli to jest cięższe niż twoje marzenia, niż to, no to zawsze będzie w plecy, że tak powiem. Jak będzie odwrotnie, twoje marzenia, to wszystko, co chcesz zrobić, będzie cięższe i będzie bardziej wartościowe i można powiedzieć, że będzie no, nie będziesz sobie wyobrażał, że nie możesz tego osiągnąć, no to po prostu decyzja będzie dla ciebie bardzo, bardzo prosta. Nie? A tutaj jeszcze, oprócz tego, za akademię nie musisz płacić, bo wchodząc po prostu do nas do biznesu dostajesz to w gratisie. Jak ktoś mówi, no tak, przecież wchodzę, to po co jeszcze mam za wiedzę płacić? No tutaj już wtedy nie płacisz, nie? No, także takie króciutkie, króciutkie, wyszło pewnie z 10 minut, tak? <laughs> Ale obejrzyj jeszcze raz, sprawdź i przedstaw sobie sam, narysuj, zobacz, co tak naprawdę dostajesz, że jest to porównywalne z tym, co jest na rynku, a ty jeszcze możesz z tego zarabiać niewyobrażalne pieniądze. Dlaczego? No bo z każdego pakietu Gold, jaki ty polecisz, masz plus minus 900 zł zarobku, nie? Plus minus, nie? No to sobie policz. Ja już nie mówię o sześciopoziomowych tutaj wynagrodzeniach, bo to jest w ogóle kosmos, nie? Ale za każdą osobę poleconą masz 1000, 1000, tam 900, 900, 900, 900, 900. Więcej informacji na ten temat, mój drogi, moja droga, w opisie lub w komentarzu możesz sobie wybrać godzinę webinaru, gdzie ja opowiadam krok po kroku, jak możemy razem tutaj współpracować. Także do zobaczenia na webinarze i później do usłyszenia, bo będzie ankieta do wypełnienia o współpracy i po prostu porozmawiamy i zobaczymy, czy mamy sobie po drodze. Pozdrawiam Cię. Cześć, cześć.